Cześć, jestem Michał, to jest mój nowy kanał. Już mamy jeden filmik. Jest to, jak łączymy moją i mojego brata świnkę morską z drugą, którą przywieźliśmy niedawno. A skoro o świnkach morskich, to przedstawmy je. To jest Maniek. Mamy go od 23 sierpnia. Jest rozetką, no i niedawno dostał kolegę. No i jest super i w ogóle. No i ma 4 miesiące, zapomniałem to powiedzieć. To jest Freddy, ucieka, no i nie chce się pokazać kamerze, ponieważ mamy go 2 dni i nie jest do końca oswojony. No, mamy go od 2 dni, jak już mówiłem. Dzisiaj jest poniedziałek, dostaliśmy go w sobotę. No, był filmik w sobotę wstawiony. Urodził się 15 sierpnia, no i jest to Freddy. <laughs> Może teraz pokażemy ich klatkę, no, jakbyście wy chcieli kupić. To jest ich klatka. No, siedzą pod hamaczkiem, który jest własnoręcznie zrobiony, no bo po co kupować, jak tak czy tak, no, podoba im się, bo często siedzą na nim, no i pod nim. No i co tu dużo mówić. Klatka ma 100 cm długości na 59 szerokości. No, miseczka musi być, sianko też dobrze, żeby było, bo no, świnki lubią sianko, poidełka, no bo no, muszą pić, kolba, no i wapienko, żeby sobie skubały ząbki, no bo no, nie mogą, żeby stępiły sobie ząbki, ale no, niestety nie jedzą tego. Aha, i małe świnki nie mogą mieć tych granulatów żadnych, tylko trociny, bo mogą się skaleczyć w nóżki, no i co? To tyle w tym odcinku. Subskrybujcie, lajkujcie i cześć!